Człowiek jako zwierzę, jako ktoś instynktowny, pewne rzeczy odczytuje w zupełnie inny sposób, niż byśmy chcieli. Natomiast uważam, że w przemyśle, w inżynierii za dużo osób stwierdza, to nie jest aż tak istotne, może można sobie to odpuścić. Przecież ja jadę i będę rozmawiać o inżynierii, więc co ma do czynienia mój wygląd? Wygląd jak wygląd, ja będę z klientem rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach technicznych i na tym się będziemy skupiać. A tak w rzeczywistości to druga strona tego ci nie powie oczywiście, ale od pierwszego momentu, gdy zaczyna cię widzieć, zaczyna przypisywać ci pewne cechy i zaczyna budować sobie obraz tego, kim jesteś, jakie reprezentujesz wartości, czy warto z tobą podjąć współpracę na dłuższą metę, czy to, co mówisz, jest prawdziwe, czy nieprawdziwe. No, oczywiście, jeśli będziesz pięknie wyglądał, a nie <laughs> będziesz mieć żadnej wiedzy, to ten strój cię nie uratuje w żaden sposób. Ja mówię o sytuacji, gdzie jesteś profesjonalistą, znasz się na swoim rozwiązaniu, jedziesz do klienta i wykorzystujesz właśnie ten obszar wyglądu na swoją korzyść. Bo ten obszar działa na drugą stronę. Niezależnie od tego, czy masz tego świadomość, nie masz tego świadomości, czy chcesz, czy nie chcesz, od pierwszego momentu, gdy zaczynamy widzieć drugą osobę, słyszeć ją, czuć ją, to zaczynamy budować jakieś przekonanie. No po prostu tak jest. Bo jesteśmy zwierzętami, <laughs> można tak powiedzieć, ale no i tak z samej rzeczy jest. Obdarzonych rozbudowaną korą mózgową, natomiast to, co siedzi pod ta część nasza pierwotna, to, co nami powoduje, to wcale nie jest mniej istotne i czasami odgrywa większą rolę, niż byśmy tego oczekiwali, niż byśmy chcieli. No oczywiście chcielibyśmy być postrzegani jako osoby, które kierują się zawsze zdrowym rozsądkiem i podejmują najbardziej racjonalną decyzję. Tak w rzeczywistości to kierujemy się licznymi emocjami oraz jakimiś przekonaniami, czymś, co jest często trudne do uchwycenia i zrozumienia. Po prostu podejmujemy jakąś decyzję.